Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i cóż, mamy czwartek. W czwartek Lotto przyzwyczaiło nas do premier. Co prawda nie wypuściło teraz żadnej, bo to święto, ale my żeśmy sobie znaleźli nowy kolor krzyżówki.
No bo to święto.
I to potraktujemy jako premierę tej wersji.
<laughs> Tak, tego kolorku.
Tego kolorku, dokładnie.
No. Także dorwaliśmy w końcu inny kolor niż zielony, także niebieski, sorry, to był tak.
Nie, niebieski to był.
Także zobaczymy z kolorami takimi jak pomarańcz, czerwień, no fajne. Bardzo ładna, to co, zaczynasz?
Tak, mogę zacząć.
Jak widzicie, połowę zdrapaliśmy sobie, no żeby nie trwało za długo. Także patrzymy, co będziemy tutaj
Mieli.
mieli. Czy coś tutaj nam da ten nowy kolorek?
Zobaczymy. Ja zdrapeczkę mam z numerem trzecim. Jak na razie ułożyło mi się tutaj oko i właściwie nic więcej.
No u mnie nic się nie ułożyło.
Ok, no to co?
<laughs> Nie wiem, czy nic nie pogubiłam chyba w tej krzyżówce.
No to będziemy patrzeć, jakie kolejne literki są, co nam tu jeszcze dojdzie. I kolejne literki to jest T oraz I. Tu mamy T, mamy też I, tu kolejne I. No i tu za wiele tego nie było. Dobrze, bierzemy się za tą drugą. Tutaj przy okazji w bonusie sobie to I od razu zmażemy.
To by tak brakuje w bonusie jak nic.
Tak, tu mamy teraz T, I, kolejne T.
3.
O, tu jest troszkę więcej.
Mhm.
Tu mamy I, tu mamy I, tu kolejne I. No dobra. I w ostatniej, w tej niebieskiej, szukamy literek T, I. Tu mamy T, I. Tu kolejne I. I jeszcze jedno I się znalazło. Czy coś jeszcze? Jeszcze tu jest T.
Mhm.
No i chyba na razie wszystko. Najwyżej się potem odnajdzie. Kolejna literka to jest literka L i literka U.
O. Do bonusu.
O.
O! No, to jeszcze S tylko wystarczy.
No dobra, to szukamy tych liter. U, L. U oraz L. Tu mamy U.
No, nowy kolorek, dawaj czadu. <laughs>
Mamy L. Dobra. W kolejnej krzyżóweczce L, L, U, L, U.
Jeszcze kolejne L. I tu jeszcze mamy L. Jeszcze U się znalazło.
No.
O, tutaj się trochę dodrapało.
Tak.
Fajnie. Idziemy do tej ostatniej. U, E, N, U, L, U, L. Tu jeszcze L.
Nie.
Tu jeszcze mamy U. Tu jeszcze kolejne L.
Mhm. No sporo weszło, tylko żeby to S było, bo tak patrzę, tutaj lodowisko S, coś tam, coś tam.
Trochę weszło, no, no, no. No zobaczymy, co nam tutaj dorzucą. A mamy, o, no nie, to nie był dobry ruch.
O jest. <laughs>
VZ, no dobra.
Nie był dobry traf.
VZ. Czy tu gdzieś znajdę? Tak, no jedno Z znalazłem, ale się wiele nie nadrapię. W tej może. No, tu też jedno Z.
Mhm.
I więcej brak.
<laughs>
Dobrze, tutaj w kolejnej.
Nie widzę.
Z nie widzę w ogóle.
No, jeju.
Ajajaj, zostały 3 literki.
No to dajcie to S, no.
Dobra, patrzymy. Mamy literkę A i literkę S.
I jest wygrana.
Dobra, no to już fajnie.
<laughs> Brawo.
Mamy A i mamy S.
Ja myślałam, że tego S nie będzie, wiesz, ale jest. Ojej, no, ojej, no, to jest ten.
Mamy A.
Jest wyraz.
Mamy A. A tu mamy AD.
Dwa już. No.
Mamy koalę.
Jeju. Dawajcie, jeszcze, jeszcze. <laughs>
Tu mamy literkę S. Tu jeszcze mamy A.
Jeszcze.
I tu jeszcze jest jedno. I chyba tym razem już na tej krzyżówce to wszystko.
Tak.
Bierzemy się za kolejną. Tu mamy S,
Nowy kolorek ci dał wygraną.
A, A, tu mamy S, tu mamy A, tu mamy A. No także test już na pewno będzie pozytywny, bo coś wpadło.
No.
A ile to się zaraz okaże.
Jeszcze masz S.
Tak, tu mamy drugi wyraz, bo to już wcześniej było oko.
Masz wyraz. Mhm.
Teraz tu mamy lodowisko.
Pierwszy.
I tu mamy tak, literkę A szukamy. Jest ich kilka. O, S też jest.
Mhm. To też drugie, tak?
Kolejne, tak, trzecie też.
Tu mamy A.
Zaznacz sobie ten stojak, żebyś nie zapomniał, bo masz wyraz.
To?
No.
No mogę zaznaczyć.
Tak lepiej, bo wtedy...
No dobra, będzie drugi.
No, czy dadzą jeszcze coś? Ale tak już jest dobrze, bo masz bonus.
Dokładnie. No dobra, i ostatnia literka to literka P. No ona mi się tak raczej słabo tu kojarzy, żeby coś mi tutaj więcej stworzyła.
Mhm.
No ale dodrapać trzeba i zobaczyć. No nie, tutaj będziemy kończyć z jednym słowem, bo tutaj nic więcej się nie utworzyło. Na drugiej.
No, przelew. Zrobisz mi od razu przelew.
Tak,
<laughs> Przelew z rabki.
tu mamy dwa słowa i też nic więcej już nie przybyło.
Mhm.
Na kolejnej mamy P.
To znaczy, że a tak dużo nie pomogło.
Nie no, pomogło, bo potworzyło słowa. No ale to nic.
No, ale nie kompletnie.
Dobra, testowy mnożnik był razy 1, ale nas interesuje to, co kryje się tutaj.
I? <laughs>
Ła, nie no, jak już dali bonus, to z grubej rury.
A ja tak sobie myślałam, żeby nie dycha, nie?
Jak już dali bonus, to z grubej rury.
<laughs> Ale się ciesz.
No ale dobra.
Masz wygraną, nie wiadomo co moja tu pokaże. <laughs>
No ale dobra, literki B są, zameldowały się tam, gdzie trzeba.
No to fajnie. Zobacz, ładnie zaliczone.
Jest ok.
Zobaczymy moją krzyżówkę. Ja nie mam żadnego, kochani, wyrazu. Ani jednego. Nic się nie utworzyło. Także tutaj to cienko widzę. Z numerek z rapeczki jest 12. Wylosowany od pani. Także szukamy dalej. Literka T. No tutaj mi też <laughs> brakuje A i E, to żeby było, to było też fajnie, jakbym miała jak ty bonus. <laughs> Dobra, ale szukamy teraz T. Tu mamy T, tutaj, tutaj. Okej.
Nie, jeszcze jedna.
A co ja tak szybko przewijam? Tutaj, o, taka zamazana ona. Dobra, teraz tu, dlatego jej chyba nie widziałam. Tu mamy T, tu mamy T, tu mamy T, tutaj jeszcze tutaj, i jeszcze tutaj, jeszcze tutaj i chyba wszystko. Teraz tu w niebieskiej szukamy. Tu mamy jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste. Czekaj, wszystkie mam?
No nie wiem, jak nie będziesz zasłaniać, to nie zobaczę.
<laughs> Mam <laughs> wszystkie. Dobra, kolejne. Y. Y to mamy tutaj. Tu jeszcze jeden jest. I to dwa tylko były. Tu Wincenty się kłania. Tu mamy Y. Teby. Ryga. Rytm.
Dobra. Teraz tutaj edycję mamy. Tu jeszcze jest jedno. Aha, i tu też mamy jeszcze Y. I to chyba tyle, nie? Mi się wydaje, że wydrapałam. Teraz R. No to oni tutaj A nie puszczą, tobie dali to A, a mi nie dadzą pewnie, nie? Oni nie dadzą, widzisz, już raz jakby było, A już był wyraz. No zobaczymy.
No ale to wiesz, jeden wyraz to.
No ja wiem. Dobra, ale szukamy R, żeby się nie pomylić. Tu mamy R. Tu mrok. Minorka tutaj jeszcze raz. Tutaj. I tutaj. Poczekaj, patrzę jeszcze, czy coś jest, ale dobra. Chyba wszystkie poszły. Tutaj szukamy aktora, szukamy jakiegoś. Tutaj ryga. O, widzisz to A?
No, dobrze, dobrze.
Tu jest rytm, to jest pierwszy wyraz dopiero.
A właściwie to dwa, bo jeszcze drut.
A tu jest drut, patrz. No to tak, to zawsze tam często wpadają. Dobra. Ale ja się cieszę, że masz wygraną, choć mi nie wygrała. To połowa wkładu jest. Nowej odsłonie kolorku, tak.
Nowego kolorku.
Krzyżóweczki. Kolorek ładniejszy niż niebieski. Wszystkie. Nie, no jeszcze jedna linia.
No, jeszcze trochę drapania jest.
Mamy E. No mamy E. Mamy E i szukamy jeszcze, mamy tutaj, tutaj i chyba to tyle. Teraz tutaj do Wincentego, może powstanie on. <laughs>
Zobaczymy.
O, tu mamy trzeci?
No.
Trzeci wyraz jest. Ajaj, hurra! Dobrze, czekaj, no serio?
<clears throat> No serio.
A, tak, bo to było tu, nie.
Rytm, drut i emu. Dobrze.
A gdzie masz rytm?
No tu masz rytm, tu masz drut.
A, tu, no. Dobrze, hurra, jest dycha. Dobrze, szybko, szybko, co to było teraz? Ja szukałam.
E.
E, E?
Tak.
E, no ja się już, wiesz, a przed chwilą powiedziałam, że już <clears throat> połowa jest dobrze, a jednak odcinek będzie zwrócony. Hurra! Tu mamy pierwszy. Tu mamy E. Jeszcze mamy tu E. Zawsze tu palcem już zasłaniam, to muszę... Dobra, a nie, jeszcze tu. Wszystkie? Teraz mamy, no okej. No dobra, dalej. Co teraz mamy? L.
Tu mamy L, to bonusek nie będzie wtedy. Tu mamy L. No można w końcu było poprawić to L, nie?
Mhm.
<clears throat> Czy jeszcze gdzieś mamy L? L, L już nie. A tutaj jeszcze jest. Dobra. Tu fajnie się tak drapie, leciutko jak po masełku, po lustrze <laughs> takie, nie?
Mhm.
Po lusterku.
No warstwę ma fajną tu do drapania.
No, te krzyżówki mają zawsze te fajne właśnie takie warstwy. No, tutaj to nie będzie to. Ale to nic. Dyszka już jest. Tu mamy jeszcze L. Chyba wszystko.
No jeszcze parę literek zostało.
No. C. Tu mamy C. Przepraszam. Przesunęłam sobie bliżej, a przecież wy nie widzieliście. C. Tu mamy C. Dobra. No, Wincenty, otworzysz się. C, C, tu już braki. Tutaj mamy. I chyba tyle, nie widzę więcej. Kolejna literka to H. U, H, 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 H. No widzisz to A i O.
<clears throat> No, no.
To będą te zmory takie blokujące.
Blokery.
<laughs> Dobra, tu nie mamy. Tu mamy hol. Tu mamy hol. No, już widać co, widzisz? Już widać co blokuje, no.
Mhm.
Już się to widzi. K, A, O. Dobra. I teraz patrzymy, czy tu mamy, a mamy tutaj H i T. Jedno. No H nie ma nigdy dużo, nie?
No, jeszcze dwie literki.
Przedostatnia literka to jest B. Literka B jest tu.
No za wiele tych raczej się nie spodziewam,
<laughs> Nie, nie ma co. Tak, patrzę, patrzę.
żeby były.
O, tutaj jest drugi.
O! Czwarty.
A to jest w tej. Czwarty.
No to już lepiej.
No to ja się nie spodziewałam, na serio. No to mamy plusa. Poczekaj, jeszcze tu B, nie patrzyłam dalej, ale nie, dobra.
No, było ok.
O, no to nie, aż nie chce mi się wierzyć normalnie. Dobrze. Okej, nie?
Dokładnie.
I ostatnia. Czy jeszcze dołożyć, czy nie? Literka J. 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 Tu mamy J. Tu mamy J i tu jest wyraz, który?
Ale chyba pierwszy dopiero.
Pierwszy, tak. I tu już nie.
Tu się nic innego ciekawego nie potworzyło.
A widzisz, jak mówiłam, jakie są?
Mhm.
<clears throat> A tu nie ma w ogóle J. Ale mamy 4 wyrazy, czyli dwie dyszki. Tu, no i to, a tutaj, tak, tak. Czy gdzieś jeszcze, a tutaj jeszcze mamy klej. No to tyle. Jaki mnożnik by był? Razy 1, co by dało grafit? 40. No a my musimy mieć CC powinno być.
No mamy połowę tego.
Tak, się zgadza.
Jedno już jest i drugie też już jest.
Tak, gdzie ty znalazł?
A tutaj.
O, CC. No to czyli mamy dzisiaj plusa. <laughs> Joj, joj.
No i się plusik trafił.
No super, ten nowy kolorku.
No test nowego kolorku wypadł pomyślnie.
Fajnie. Ajka, ajka. Bardzo fajne. <laughs> Ciap, ciap. Także mamy 30 zł. Ja wygrałam 20 w brązowej, a Mario wygrał dyszkę w kolorku też brązowym.
Ja do tego dorzuciłem dyszkę.
Tak? Nie, gdzie ty to masz?
Nie, ja w bonusie.
A bonus! <laughs> Gdzie ty to masz? Czyli mamy 30 złotych plus dycha.
Tak, udało się tym razem.
No to fajnie, udało się. <laughs> Nie jest źle, fajnie. My się bardzo cieszymy. Kolorek nam jednak dopisał, pokazał klasę.
Dopisał tym razem.
<laughs> Dał nam zwrot. Także kochani, dziękujemy za obecność na naszym kanale i zapraszamy na kolejne nasze odcinki.
Zobaczymy się już wkrótce. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy buziaczki, pa!
Pa, pa.